Witajcie, witajcie na kanale Ogniak16. Dzisiaj będzie horror. Nie mogę spać, jest druga w nocy. Obejrzę jakiś dobry horror. Jak Conjuring. First, po pierwsze, pójdźmy do salonu, czy jakoś tam. Find the TV remove. Remote. No dobra. Okej, ciastko jest nawet. Dźwięk powinien być wyłączony. Music. Nie mogę wyjść. To jest pewnie wyjście z domu. Gdzie może być? Pilot od telewizora. Co? Nie będę tego dotykać. Oczywiście dam wam linka do mapy. <gasps> Szafkę. Otwórz się. Nieważne. Tu wszystko jest item frame'em. O, tak książki lepiej wyglądają. No to gdzie ten pilot od telewizora może być? Nie gadaj, że w lodówce będzie. Okej. Muszę znaleźć jakiś pilot od telewizora, ja nawet nie potrafię go znaleźć. To co dopiero... Nie rozumiem. Dobra. Skoro tutaj nic nie ma, pod łóżkiem jest, pod łóżkiem nie ma. Działa F5? Działa. Dobra. Czyli pilot musi być... Skakać nawet. Wow. No, dobra. Nie wybaczę tej grze, jeśli... No gdzie to może być? Ja pierdolę. Serio?
Co się dzieje? Ja chcę wziąć to. Ja chcę to wziąć. Ja chcę to. What's going on? I mean, oh, come on. Serio? To, że potrzebuję pomocy, to nie znaczy, że muszę jej pomóc jednak. Gdzie ten pilot? Nie wiem. Nic nie mogę. Dorki. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Nie ma żadnego klucza. Jezu, dopiero co zacząłem horror i już nie potrafię niczego znaleźć. Dobra, wrócę do was, jak znajdę. Co jest? Nie będzie.
Dobra, nie może być. Dobra, nie ma. W pokoju też raczej nie ma. Problem jest jeszcze gorszy. Tutaj nie ma. Dobra, sam. W kiblu nie ma. Tu, sprawdzaj wszystko. Mój pokój. Ten korytarz. Tu wszystko. Tu chyba nic nie ma. Też ma problem. Więc musiałem obejrzeć poradnik. Bez tego bym nie dał rady. Gdzieś w tym pokoju jest ten klucz. W naszym pokoju gdzieś jest klucz. Gdzie? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Więc po prostu wrócę. Tu jest. <laughs> No, ale nie potrzebuję. Przepraszam, że tyle użyłem. Ty. No, na czym? Z pokoju czwartego. 22. Nie mogę. Czyli do góry muszę iść. Chyba że do góry też nie mogę. Nie mogę? To co, ja do windy mam iść? Nie, do windy też nie mogę. To bardzo ciekawe, czemu nie mogę iść do windy, do niczego nie mogę iść. 23, 28, 24. O Jezu, święta Maryjo, no. Przestraszyłem się. Jak to nie tu? I oczywiście, widzowie, był ten klucz. Miałem go.
Sam bym go znalazł, gdyby nie to. Nie mogę. To mogę na dół? Skaczę. O. Ty, no mogę. Jest, w końcu. Co, gdzie jest? To jest piątka. To jest szóstka, to jest dwójka. Trójka. Siódemka. Ty! Zamknąłem mi drzwi. Moim zdaniem to jest alkoholiczka. Myszka mi się psuje. O, już działa. Nóż. Nie wyjdę z tego domu. Co to jest? Na sprincie. Nie. Biegnę. Czemu tu w ogóle hotelu niczego nie ma? Czy w tym apartamencie? Nie wiem, co to jest. Jaka fury? Jakie fury tu są ładne. Ja nie mogę tu pójść. To nie chyba ta droga. Nie, to musi być ta. To musi być ta droga. To nie ta droga. To nie ta droga na stówę? To musi być ta droga. To jest ta droga.
Wsiadaj na to! Jedziemy! Nie mogę? No, świetnie. To na pewno będzie jakieś ukryte przejście. Musi. Nie mogę tędy. SGO. Tu niczego nie jest. Otwierać to! Tędy? Tędy. Storage room. Ta sąsiadka jest jakaś głupia. Security! O! Dead. O! I need to escape. Jak uciec? Na dole jest ucieczka przecież, tak? Nie, to nie zaliczamy tego jako ucieczkę. Tego też nie zaliczamy. Do storage room. Nie mogę. Cóż, muszę tędy. Och, widzowie, wrócę do was, jeśli albo coś się wydarzy dziwnego, albo znajdę już klucz. Tu coś musi być. Ha! Widzicie? Mądry jestem. Jest. Idealnie. Perfekt. Szybko.
Dobra. To jest chyba koniec? Nie, to nie jest koniec. Dobra, biegnę. Nie. Co jest? Co? A! A! Dobra, teraz pójdę spać. Czekaj. Co? Nie. Co? Jest! Skończyłem go. Yo! Ciekawy horrorek, nie powiem, że nie. Krótki. Fajnie się grało. Moim zdaniem. No, nie był jakoś mega straszny, ale nie był też jakoś nudny. Był spoko. Tylko szukanie kluczy było nudne. Dobra. No to... Czy coś jeszcze jest? Tu nic nie ma już. No to tak, to by było na tyle. Do widzenia, miłego dnia. Żegnam i do następnego odcinka. Nara.